Siemaneczko, witam wszystkich na nowym update'cie. Słuchajcie, mamy dzisiaj do ogarnięcia parę rzeczy, a mianowicie nowy update, czyli ta oto mapa, w których nam doszły masterki, w których nam doszły też Magic Potki, gdzie możemy sobie tutaj zmieniać różne potki, robić sobie też nowego ringa, ale o tym za chwilę Wam wszystko opowiem. O masterkach też na razie skupimy się, słuchajcie, na tym, żebyśmy mogli pójść do piramidy, bo tutaj stracimy trochę czasu, więc w trakcie tego omówimy sobie wszystko, bo chcielibyśmy sobie dzisiaj zakręcić tym najlepszym kółkiem, bo mamy nowe drugie kółko, oprócz tutaj shopa, który już przy poprzednim update'cie było Auto Collect Train Items, doszło nam jeszcze na tym kółku drugie Mega Well, czyli jedno zakręcenie kosztuje nas aż 25 ticketów. Ja tu będę w międzyczasie kręcił, zobaczymy, co nam wyjdzie. Raz zakręciłem, miałem to na 50%, stwierdziłem, że resztę zostawiam na odcinek i słuchajcie, mamy 3,5 tysiąca ticketów, więc jest mega dużo. Następny odcinek będzie z tego, że będziemy na moim drugim koncie kręcić, gdzie mam ponad 6000 ticketów, więc będzie z tego naprawdę bardzo dużo zakręceń. Więc czekajcie koniecznie na kolejny odcinek. Ja uzbieram jeszcze trochę więcej tych ticketów i będzie na pewno dużo, dużo ciekawiej. Co do obecnego, słuchajcie, update'a, opcja jest taka, że mamy nowy ring. Ja już zrobiłem sobie na razie jeden, więcej niestety nie mam na razie elementów, żeby móc sobie to zrobić. Ring mi wyleciał oczywiście lepszy niż poprzedni, który miałem, słabszy ten ring, aczkolwiek myślę, że nie jestem zbyt super z niego zadowolony. Zaraz Wam go pokażę, jak on wygląda. Zakręcimy sobie jeszcze raz. Jak na razie widzę, że nam lecą tylko i wyłącznie Epic Lucky. No i te skrzynki na 50%. No teraz leci nam pierwsza Ultra Smoothie na 15%. Obecnie mój ring, słuchajcie, wygląda tak, że jest to Godly Ring i ma takie oto parametry. Ma 1% mniejszy speed do otwierania jajek niż poprzedni, więc będziemy starać się go zmienić, ulepszyć. Zobaczymy, jak nam to wszystko z czasem, słuchajcie, się uda. Także to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa odnośnie masterek. Masterki są w miarę fajne, spoko, że się coś nowego doszło, coś nowego się dzieje w tej gierce. Niestety niektóre z tych masterek się bardzo szybko wbija, wystarczyło nie używać na bieżąco owoców czy potek i dosłownie w ciągu chwili jesteście w stanie wymaksować sobie niektóre masterki. Tak jak widzicie tutaj moje obecne potki i owoce, niektóre z nich są na 30, 40, nawet 63 dni. Więc dosyć szybko dało radę to zrobić i na miesiąc, 2 miesiące z większością z nich mam spokój. Także to jest fajne, niektóre z nich zbija się bardzo długo, bardzo ciężko, ale będziemy starać się je wszystkie wymaksować. Na tą chwilę mam tylko dwie wymaksowane. Myślę, że w ciągu 2-3 dni dobijemy kolejną, a może nawet więcej. Jak na razie z tego Ancienta naszego Wella, jak widzę, to leci nam strasznie, strasznie słabo, bo lecą nam same Epic Lucky i same te skrzyneczki na 50%, czyli potion chesty. Poleciała nam jedna rzecz na 15% i dosłownie jesteśmy mega, mega słabo.
W ogóle te konto ma ultra małe szczęście do dropienia czegokolwiek, bo tak jak już widzieliście, tych secretów, wszystkiego innego leci mi bardzo mało. Otworzyliśmy ponad 70 tysięcy kostek, z których też poleciało nam najlepsze co to jedna aura na 5 milionów, resztę to były bardzo, bardzo słabe rzeczy. Więc mamy w końcu coś na 2%, czyli Instant Smoothie. Mamy już ich 9 łącznie, więc to jest fajna sprawa. Oczywiście naszym celem numer 1 jest jajko na 0,2%, bo tu byśmy mogli sobie je od razu na odcinku otworzyć. Więc na razie poleciało nam prawie wszystko, oprócz kostki na 8% i jajka. Tak naprawdę z tych wszystkich rzeczy najbardziej mi właśnie zależało na jajkach i na tych kostkach. O, <clears throat> mamy już pierwszą kostkę, bo te kostki otworzymy sobie też dzisiaj na końcu odcinka, więc koniecznie zostańcie do końca. I żeby Was tutaj bardzo nie zanudzać, jeżeli poleci mi coś innego niż skrzynka Epic Luck, albo mianowicie głównie skupimy się chyba na jajkach, bo tutaj będą różne miksy. Ewentualnie sprawdzimy sobie szybciutko tylko co tutaj mamy. Mamy 4, słuchajcie, kostki, mamy łącznie 9 smoothie, więc do tego wrócimy za chwilę, jak wykręcę wszystko, chyba że poleci mi jajko, to spotkamy się w trakcie. Dobra, słuchajcie, no i właśnie minęło ostatnie zakręcenie, czyli łącznie 141 zakręceń. Nie pokazałem się w trakcie, bo nie dropnąłem ani jednego jajka. Na to chwilę wygląda to tak, że mamy 10 smoothie, więc od ostatniego waszego pokazania dropnęło mi tylko i wyłącznie jedno, plus kostek mam 12, czyli 10 przyszło więcej. I na tych kostkach teraz też się skupimy, słuchajcie, więc lecimy sobie szybciutko ogarnąć te kostki. Zaraz ogarniemy sobie też jajka 50-milionowe, otworzymy sobie je oczywiście też. Co nowego dodatkowo, słuchajcie, mamy jeszcze, to mamy nowe dwa achievementy, czyli za potki i za owoce. Za owoce mamy już wymaksowane, za potki już prawie <clears throat> dużo nam nie brakuje, ale tutaj jakiś super nagród nie ma, więc na razie wstrzymamy się z tym. Mamy też, słuchajcie, jedno dodatkowe jajko, więc korzystajcie póki możecie. Teraz sobie szybciutko tylko zmienimy <clears throat> ringa na naszego roller ringa, który nam da trochę większego laka. Dopalimy sobie, a nie, ja mam tutaj potki, owoce, dobra, wszystko mam odpalone, bo ja to robiłem wcześniej. Nazbierało mi się tego na dużo, dużo dni. Zrobimy sobie pierw 3 te czerwone tak na próbę i mamy 12 sobie, słuchajcie, tych najlepszych kostek i już z pierwszej trójki leci nam coś ciekawszego, czyli co najmniej aura 1 na 1 F lub lepsza, miejmy nadzieję, bo mamy w nowym update'cie dwie nowe aury, jedną na 500 milionów i jedną na 1B, więc zobaczymy teraz, bo nam się tutaj w ogóle ludzik zniknął, więc nie zobaczymy, więc nie do końca wiem, co nam wypadnie, bo byśmy po kolorze mogli stwierdzić, chyba że leci coś nowego i po prostu to nie zostało naprawione.
Mamy aurę 1 na 10 milionów. Dziwne, bo nie było w ogóle nic pokazane, ale jest to nasza najlepsza aura, bo wcześniejsza aura, jaka mi wypadła, najlepsza, to była 1 na 5 milionów, więc teraz dropimy aurę 1 na 10 milionów, numer 7807, więc nie ma ich tak super dużo. No my i tak używamy lepszej aury, więc ta aura nam wiele nie da, ale już chociaż coś lepszego się nam pokazało. Więc myślę, że tutaj też nam jakaś masterka lepsza poleci, bo dzięki tym, że im lepsze aury dropimy, tym ta masterka nam się mocniej, szybciej boostuje. <clears throat> Zobaczymy teraz. Teraz mamy aurę 1 na 2,5 miliona, więc też już jest lepiej niż te tylko milionowe. Zaraz pójdziemy i szybko zerkniemy, jak tam nasza masterka, czy się wymaksowała, czy nie. Wy w międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Już wkrótce w końcu wracamy do Pet Simulatora, do Pets Go i tak dalej. Na tą chwilę odpalamy ostatnią trójkę i z niej nam już nic ciekawego nie leci. Lecimy sobie szybciutko, słuchajcie, na nasz Magic World nowy. Zobaczymy sobie naszą masterkę. Nasza masterka na tą chwilę na aury jest na 95 poziomie, więc jeszcze nam troszeczkę zabrakło, żebyśmy mieli jedną lepszą autorola, jeden lepszy autoroll. Czyli w tym przypadku zamiast 3 będziemy 4 kostki naraz robić. Zobaczymy z ciekawości, jak nam to wyjdzie, a w tym czasie, słuchajcie, otworzymy sobie nasze 50-milionowe <clears throat> jajka, tylko pierw zmienimy sobie jeszcze naszego ringa na naszego lepszego, bo on też daje jakiegoś laka. Mam nadzieję, że do tych jajek też. Dobra, odpalimy sobie szybciutko, ile się tych da, ile tam naraz, myślę, że 24 spokojnie możemy sobie je odpalić. Trochę mi się czasu one zbierały, zobaczymy, czy w końcu nam tutaj coś ciekawego wyrzuci. Mamy jakąś legendę, mamy zwykłe epiki i standardowo nie dropimy, słuchajcie, nic, więc odpalamy sobie kolejne 24 peciki, więc szybciutko sobie tutaj wyklikamy. Zobaczymy za chwilę, co nam z kolejnej 24 pójdzie. Na końcu otwieramy jeszcze raz 20, słuchajcie, 4 i myślę, że to będzie na razie tyle, bo pozbieramy sobie trochę tego wszystkiego. Może nam się teraz uda, słuchajcie, 32 otworzyć. Myślę, że tak, bez problemu nam polecą, słuchajcie, 32 jajka i tak jak widzicie, jakiś Eternal nam poleciał i chyba nic z tego więcej, bo się strasznie tutaj nam wszystko zakręciło. Mamy Eternala na 0,4% i tutaj szybko, szybko sprawdzamy. Za ostatni odcinek mogę pozdrowić teraz Pomidora i Fanatyka, żeby nie było, że przy robieniu topki na aury nie pozdrowiłem was wtedy, więc pozdrawiam was serdecznie teraz. I słuchajcie, nasz nowy Eternal ma 130 milionów, więc o tyle fajnie, że użyjemy sobie go, bo jest troszkę lepszy niż Toxic Mythiki. Jest ich prawie 13 tysięcy, więc jego wartość nie jest za duża. Ale coś nam chociaż poleciało. Myślę, że kolejny odcinek będzie z tego, jak uzbieramy sobie tych jajek chociaż z 1000 i wtedy sobie spokojnie odpalimy. Na to chwilę mamy ich 240, więc dozbieramy troszkę na drugim koncie też.
Ja lecę teraz otwierać, zobaczymy, co mi poleci. Zapraszam Was na kolejne odcinki z Pet Simulatora, z Pets Go i z tej gierki z drugiego konta, jak będziemy odpalać około 300 lepszych zakręceń. Póki co dzięki bardzo i do następnego, cześć.